Nazywam się Tomasz Onikijuk. Od jakiegoś czasu mówią na mnie Dziad Borowy. To chyba związane jest z tym, że mieszkałem w Puszczy, no ale też z moimi działaniami w obronie Puszczy. Obecnie mieszkam we wsi Szostakowo, nieopodal Puszczy, w chacie Dziada Borowego. Ludzie ze wsi mówią, że jest ponad 100 lat ta chata ma, czyli mieszkam w skansenie. Jest tutaj też piec taki zabytkowy w tej chacie, który został wyróżniony i zdobył pierwszą nagrodę jako najlepiej zachowany piec w Podlasiu. Prowadzę agroturystykę, bo trzeba z czegoś żyć po pierwsze, ale też no lubię to robić. Lubię spotykać ludzi, a przyjeżdżają do mnie naprawdę ciekawi ludzie. Ideą w ogóle tego miejsca to było to, żeby tutaj tworzyć takie miejsce przyjazne też dla puszczy. Trochę dalej od puszczy, ale jednak takie działania, żeby były związane z jej ochroną. Wyżywienie jest wegetariańskie, ewentualnie wegańskie. Od 3 lat nie jem mięsa też. No i też proszę gości, żeby też sami jakby nie przywozili ze sobą wyrobów jakichś z mięsa zwierząt. A jeśli ludzie przyjeżdżają, nawet ci, którzy jedzą na co dzień i 4 razy dziennie mięso, no to tutaj po takim tygodniu zastanawiają się, czy jest im potrzebne to mięso tak w diecie codziennej.
Masz potrawę, która jest charakterystyczna u ciebie. Jest to?
Jest to zupa z żółciaka. Jest to taka huba, którą zbieram w puszczy. No przygotowuję z niej różne rzeczy, ale chyba takim hitem jest zupa właśnie z tej huby.
I dla wszystkich to jest zaskoczenie, tak?
Tak, że można w ogóle jeść te grzyby, no i tak, można.
A można?
<laughs> Można je jeść. Od chyba 3 lat jest zdjęta z ochrony. Od jakiegoś czasu istnieje tutaj taka sauna, ruska bania, która, no chcę tak, żeby ona była, znaczy no jest już tak, tradycyjną sauną taką syberyjską, fińską, opalana drewnem jest. No jest przy chatce, która od niedawna istnieje, jest to chatka bursztynowej księżniczki, tak się nazywa. Ogólnie ja tam mieszkam obecnie z Kasią, bursztynową księżniczką.
Bursztynową księżniczką.
A obok macie stodołę i tam też będą plany z nią związane.
Już nie mogę się doczekać, kiedy tam posprzątam i zacznę robić podłogę, żeby organizować jakieś koncerty, galerie. Na początku chyba znajdą się tam nasze prace, czyli mojej Kasi, fotograficzne, a później chcę organizować tam plenery jakieś, wystawy, no spotkania też takie w stodole. Z muzyką, ze sztuką, teatrem może.
Oboje z Kasią jesteście też przewodnikami po Puszczy Białowieskiej. Jak to się wszystko odbywa? Jak was można znaleźć? Co pokazujecie ludziom? I dlaczego puszcza?
No ja ogólnie się urodziłem w Puszczy, mieszkałem tam 6 lat bez przerwy jako dziecko, później spędzałem każdy czas wolny, więc znam tą puszczę i proponuję moim gościom, ale też ludziom, którzy chcą przewodnika po puszczy, właśnie takie wycieczki. Chyba jestem jedynym takim, ja i Kasia teraz już, przewodnikami, gdzie zabieramy ludzi w takie ostępy puszczy, gdzie tak naprawdę chyba nikt by nie doszedł, jeśli chodzi o przyjezdnych, że można tam zagubić się i no nie ma dróg, bezdroża są, tylko jakieś zarośnięte ścieżki zwierząt. No i
A zwierza można spotkać z wami?
tak. Kasia właśnie robi takie wycieczki bardziej właśnie na zwierzęta, żeby podejrzeć, poobserwować zwierzęta. No i ma szczęście do tych zwierząt, bo spotyka bardzo dużo. Ja też organizuję taki na żubry na przykład wyprawy bezkrwawe, z aparatem.
Bezkrwawe oczywiście.
Z aparatem, z kamerą. Puszcza to taki mój dom, tak? Tak jak każdy ma swoje miejsce na świecie, no to moje jest puszcza. No dom mój, bo ja tam się czuję tak naprawdę jak u siebie. Od dziecka ją schodziłem, powiedzmy, no i znam, i po prostu ona też mnie zna. No to jest jedyne takie miejsce, gdzie czuję się bezpiecznie. Przede wszystkim jest to las jedyny taki w Europie. No las, który jak raz się zobaczy, no to ludzie wracają tutaj i mówią, że tyle lat czy nie zaglądali tutaj i nie znali tego miejsca, a teraz rok w rok są tutaj i różne pory roku przyjeżdżają, zakochują się w tym miejscu. No to jest cud, taki cud natury, Puszcza Białowieska.